Chwała Panu Jezusowi Chrystusowi na wieki. Kochani bracia i siostry, miałam kiedyś w nocy sen. W tym śnie wyraźnie usłyszałam słowa: Jezus jest twierdzą, a królestwo niezdobyte. Pytałam Pana i Ducha Świętego, co to znaczy i jak mam to zrozumieć. Usłyszałam takie słowa, że Jezusa mamy, a Królestwa Bożego nie mamy. Słowo pisze, albowiem Królestwo Boże to nie pokarm i napój, lecz sprawiedliwość i pokój i radość w Duchu Świętym. List do Rzymian, 14 rozdział od 17 do 19 wersetu. Tego potrzebuje Kościół Chrystusowy. Dopiero w trudnych chwilach, które przychodzą na nas, zauważamy, że brak jest nam pokoju, radości. Prośmy Pana Jezusa Chrystusa, żebyśmy mogli mieć cechy Królestwa Bożego, żebyśmy się nie gorszyli, nie upadali na duchu. Pan Jezus Chrystus powiedział, a błogosławiony, kto się mną nie zgorszy. Ewangelia Łukasza 7, 23. Duch Pana przypomniał mi to i pokazał, że mam się tym podzielić. Drugi list do Koryntian, 5 rozdział, 15 werset. A za wszystkich umarł, aby ci, którzy żyją, już nie żyli dla samych siebie, ale dla tego, który umarł za nich i został wzbudzony. Tak więc, kochani, nie żyjmy sami dla siebie, swoimi planami, poczynaniami, ale naprawdę badajmy swoje serca, abyśmy, kiedy przyjdzie Pan, abyśmy zostali przez Niego pochwyceni. Nie dajmy się oskarżeniom ani potępieniom, ale sprawdzajmy wszystko ze Słowem i badajmy się, w którym miejscu jesteśmy. Powracajmy do pierwszej miłości, tej, którą pierwszą umiłował nas Pan Jezus Chrystus. I radujmy się, bo wielki dar dostaliśmy. Zostaliśmy zapieczętowani Duchem Bożym. Zbawienie dokonało się w naszym życiu, ale musimy porzucać wszystko to, co się Panu nie podoba, bo inaczej chodzimy nie w woli Ojca, ale w swojej woli. A wtedy wielu usłyszy od Pana naszego, że nigdy was nie znałem, dlatego że nie uniżyli się i nie wykonywali woli naszego Pana Jezusa Chrystusa. Dziękuję bardzo za wysłuchanie. Niech was wszystkich Bóg błogosławi i prowadzi tą wąską drogą, bo drogocenna krew została za nas wylana, abyśmy byli czyści.
uświęceni, uratowani przez naszego Pana Jezusa Chrystusa. Z Panem Bogiem. Dziękuję bardzo za wysłuchanie.